Krok po kroku pokażę Wam dzisiaj, jak prosto i łatwo robicie zakupy w naszym sklepie internetowym na raty. Pokażę Wam, jak szybki i przyjazny jest to dla Was proces. Odpowiem też na najważniejsze pytania związane właśnie z kupowaniem na raty. W dzisiejszych czasach nie szukamy tylko atrakcyjnej ceny, ale również bezpieczeństwa i zaufania do sprzedawcy. Zobaczcie. Bezpieczeństwo i zaufanie. W naszym sklepie znajdziecie jedno i drugie. Prawdziwe raty zero procent, sprawdzone banki i bezpieczeństwo Twoich danych. W łatwy sposób, w mniej niż jeden kwadrans sfinalizujesz zakup grilla i wymarzonych akcesoriów, a to wszystko bez wychodzenia z domu i bez zbędnych zaświadczeń. Zaczynam od tego, żeby skompletować moje zamówienie. Dodajemy do koszyka produkty, które będziemy kupować. Ja wybieram dzisiaj Rogue'a Pro S A cztery dwa pięć, czyli grilla, który ma palnik do steka i rożen w zestawie. Jak przesuniecie sobie kartę produktu do środka, to zobaczcie, że ręcznie wybraliśmy najlepsze dodatki, czyli akcesoria, które pasują do grilla. Chcę dzisiaj kupić grilla z pokrowcem. Dodaję pokrowiec również do koszyka. Tutaj na górze podświetla się informacja, że w koszyku mam dwa produkty. Klikam na koszyk, przechodzę do koszyka i teraz ważne, przy zakupach na raty zero procent wybieracie metodę płatności prawdziwe raty zero procent. Do wyboru będziecie mieli w kolejnym kroku jeden z trzech banków, będzie to albo Alior, albo Pekao, albo Santander. Dalej muszę tutaj podać teraz kilka danych. To będzie wyblurowane, żebyście nie wiedzieli wszystkiego do końca o mnie. Kod pocztowy. Te dane podajcie tutaj dobrze, bo one są istotne dla banku i później dla naszej obsługi zamówienia. Telefon kontaktowy to też jest istotne, bo tutaj będzie się bank, jeżeli będzie potrzebny kontakt z Wami, kontaktował w tej sprawie. Adres mailowy. Cyk, możecie dodać nam komentarz jakiś do zamówienia, możecie nas pozdrowić albo możecie w komentarzu do zamówienia napisać, jaka jest oczekiwana przez Was data dostawy i tak dalej. Potwierdzamy regulamin sklepu, bo to jest istotne. Przechodzimy dalej i w tym momencie klikam zamawiam i płacę, zamówienie się potwierdza, a system sklepu przekieruje Was do systemu, który obsługuje płatności. To, co teraz widzicie, to jest system firmy Confino. Dostałem na telefon S M S a, ten S M, ten S M S potwierdza moją tożsamość, więc kod z S M S a wpisujemy tutaj.
I tym sposobem przechodzę już do tego właściwego formularza, żeby zrobić raty zero procent dla moich zakupów. Prosto i szybko. Posłuchajcie kilka informacji przydatnych z perspektywy robienia tych zakupów. Teraz kilka pytań i moich odpowiedzi. To są najczęściej zadawane przez Was pytania. Pytanie numer jeden. Co możecie kupować na raty? Na raty możecie kupować wszystkie produkty dostępne w naszym sklepie, czyli możecie sfinansować w ten sposób zakup grilla i wszystkich akcesoriów, które chcecie kupić. Pytanie numer dwa. Jaka jest wartość zamówienia, którą można sfinansować tymi ratami? Od trzystu złotych do trzydziestu tysięcy, czyli nawet tak duże zamówienie za trzydzieści tysięcy złotych możecie sfinansować na raty zero procent. Kolejne pytanie, na ile rat rozkładamy te zakupy? Od sześciu do dwudziestu, czyli pomiędzy sześć a dwadzieścia to Wy ustalacie, to Wy wybieracie w formularzu, ile wybieracie rat. Jaki jest koszt zakupów ratalnych w sklepie grilloholicy kropka p l? To są prawdziwe raty zero procent. Nie płacicie marży do banku, nie płacicie prowizji i oczywiście nie płacicie odsetek od tych rat. Weźmy prosty przykład dla łatwego obliczenia. Jeśli kupujecie grilla za pięć tysięcy złotych, a wasz zakup rozłożony jest na dwadzieścia rat, to jedna rata to jest dwieście pięćdziesiąt złotych. A teraz przemnóżcie. dwieście pięćdziesiąt złotych razy dwadzieścia rat to jest pięć tysięcy złotych. Tutaj nie ma dodatkowych kosztów. Czyli koszyk dzielimy na liczbę rat, wychodzi Wam kwota raty bez żadnych dodatkowych kosztów. Kolejne pytanie, które często zadajecie, jak długo trwa zawieranie takiej umowy ratalnej? Zazwyczaj jest to bardzo krótko, bo trwa to mniej niż piętnaście minut, natomiast czasami to się wydłuża, jeżeli w Waszym przypadku bank będzie potrzebował dodatkowych informacji albo przesłania jakiegoś zaświadczenia o zarobkach, no to ten proces może się wydłużyć. Najczęściej da się zamknąć zawarcie takiej umowy online w mniej niż piętnaście minut. Czy do takiej umowy ratalnej wymagane jest zaświadczenie o dochodach? Nie, bo zdecydowanie, zdecydowana większość decyzji banku podejmowana jest na podstawie Waszego oświadczenia, czyli informacji, które deklarujecie i wpisujecie do formularza, czyli oświadczacie źródło dochodów i oświadczacie miejsce, e, osiągania tych dochodów. Czasami zdarza się tak, o tym powiedziałem wcześniej, że bank poprosi Was o potwierdzenie i wtedy trzeba będzie do tego formularza dołączyć skan albo jakiś P D F takiego dokumentu. Kolejne pytanie, co się stanie, jeśli decyzja będzie pozytywna i będziesz mógł kupić na raty zero procent? Wtedy nasz sklep automatycznie dostaje powiadomienie z systemu bankowego, te dwa systemy są spięte, że Twoje zamówienie zostało sfinansowane, a my od razu, czyli na następny dzień roboty, spakujemy Twoje produkty i wyślemy je do Ciebie. A z drugiej strony, co się stanie, jeśli decyzja banku będzie negatywna? Nic się nie stanie.
Wtedy taka informacja również automatycznie zostanie przesłana do nas, a my po prostu zost-, a my po prostu anulujemy Twoje zamówienie, bo Twoje zakupy nie zostały opłacone. Łatwo, szybko i z zabezpieczeniem Twoich danych. Takie są zakupy na raty w naszym sklepie internetowym, dlatego zachęcamy Was do skorzystania z takiej formy sfinansowania kupienia właśnie wymarzonego grilla i akcesoriów. Dodam jeszcze tylko na koniec, że, że jeśli na jakimś kroku, w jakimś etapie będziecie potrzebowali konsultacji, to jest do dyspozycji infolinia, która działa przez cały dzień firmy Confimo. Możecie wybrać pod numer telefonu podany w formularzu i tam dopytać o jakiś szczegół, który będzie dla Was ważny. Raty zero procent i zakup wymarzonego grilla. Z nami to łatwe i bezpiecznie. My polecamy.